Mamy tutaj takie dwa przedziały, które na początek zaznaczymy na osi liczbowej. Zaznaczam przedział A. Zauważ, że przy minus jedynce mamy nawias okrągły. Na osi liczbowej oznacza się to takim kółeczkiem niezamalowanym. To oznacza, że minus jedynka nie należy do tego przedziału. Natomiast przy dwójce mamy nawias kwadratowy, więc kółeczko musimy zamalować i to oznacza, że liczba należy do przedziału. No i teraz oba kółeczka łączymy takim odcinkiem. No i zakreślamy wszystko, żeby pokazać, które liczby należą do tego przedziału. To jest przedział A. Natomiast w przedziale B mamy liczby od minus jedynki i tutaj ta minus jedynka należy do przedziału, ponieważ jest to przedział lewostronnie domknięty, do trójki. W trójce mamy przedział otwarty. I to są wszystkie liczby, które należą do przedziału B. I teraz naszym zadaniem będzie ocena, czy zbiór A zawiera się w zbiorze B, to znaczy, czy wszystkie elementy zbioru A należą do zbioru B. Od razu popatrzmy. Widzimy, że przedział A w całości zawiera się w przedziale B. To oznacza, że ta własność zachodzi, ta zależność zachodzi. Natomiast czy zależność odwrotna B zawiera się w przedziale A? Czy B zawiera się w przedziale A? No nie, ponieważ są takie elementy, które znajdują się w przedziale B, których brakuje w przedziale A. Dlatego B nie zawiera się w przedziale A. Więc tutaj odpowiadamy, że tylko A zawiera się w przedziale B.